Cześć, z tej strony Kelty, witam Was bardzo serdecznie. Z pewnością zauważyliście, że Minecraft wygląda nieco inaczej. A to jest zasługa dzięki temu malutkiemu napisowi Minecraft Alpha V1.2.6. Dokładnie, no nie napisowi, bo napis nie ma nic wspólnego z działaniem gry, ale uświadamia nam wersję, tak? Będzie to taki let's play właśnie w tej wersji, w tej starej, dobrej Alpie, która naprawdę jeszcze była tym Minecraftem, tak? Ten Minecraft wyglądał nieco inaczej, ta trawa, to powietrze, to ukształtowanie terenu, które było naprawdę zaskakujące i to, że naprawdę było wiele tych bugów, które można było wykorzystać, czyli tam boostery, drabinki wodne, przyspieszenia i tak dalej, ale to nawet nie w tym rzecz. Chodzi o to, że tutaj mapa nie skąpiła nam surowców i naprawdę było ich bardzo, bardzo dużo. Wiadomo, noc nie ma łóżka, więc w nocy czekało się w jaskini, będzie taka fajna, taka atmosfera, można będzie wyjść na potwory, zginiemy, znowu szukaj domku, lataj, biegaj po całej mapie i to, powiem wam, było to coś, co do tego Minecrafta mnie tak naprawdę zachęciło, bo jak już opowiadałem chyba w którymś odcinku, już nawet nie wiem, albo może i nie, ale no to opowiem jeszcze raz. Minecrafta polecił mi mój znajomy, tak, ja Minecrafta zacząłem grać tutaj w wersji, powiem wam, chyba właśnie tej Alpha 1.0 czy coś. I naprawdę żałuję, no mówię, że żałuję, że nie nagrywałem odcinków z tych dawnych serii. Nie wiem, dlaczego klikałem update, bo akurat te czasy były najlepsze. Ale na początku myślałem, powiem wam, że Minecraft, tak po pierwszym moim wrażeniu, gdy pobrałem tą grę i gdy w ogóle ją uruchomiłem, że to, no co, no to tak jakieś kloceczki, no stawia się, coś tam się łazi, takim ludzikiem, grafika jakby ala lata 80. albo 90. I no mówię, no jakoś tak, ale gdy to już tak posiedziałem w tym, tak mówię wam, 15-20 minut, gdy to się tak rąbało, gdy ta noc nastała, gdy tak nie wiadomo co robić było, tak, chociaż parę razy dowiadywałem się, o co w tym chodzi, bo naprawdę to zasiadłem pierwszy raz, chociaż właśnie znajomy mi pomagał i wytłumaczył tam recepty craftingu i to wszystko, o co w ogóle w tym chodzi. I gdy to skumałem, zacząłem sam już się dowiadywać, powiem wam, ale odkąd jest, powiem wam, te są te nowsze wersje i przecież graczom, którzy naprawdę, nie wiem, chociaż nie ma, myślę, takiej osoby już na świecie, ale która grałaby w Alpa i nagle miałaby się przerzucić na tą pełną wersję 1.2.5, myślę, że byłoby jej naprawdę trudno, bo nie wiedziałaby, o co w połowie tego wszystkiego chodzi, tak?
Ale nie jest też łatwo, powiem wam, przełączyć się właśnie z tej nowszej wersji na starszą wersję Minecrafta, no gdyż tak, nie ma łóżka, więc noc może wydawać się troszeczkę nudna, chociaż są potwory, tak? Nie ma, nie wiem, nie ma tyle kolorów wełny, więc dużo nie można budować. Nie mamy dostępnych pistonów, półpłytki tu chyba akurat były, ale nie mamy, czego jeszcze nie mamy? Nie mamy chyba barwnika lapis lazuli, a nie mamy tych właśnie tam szmaragdów, które weszły w snapshotach, ale uważam, że to już głupota jest. To już chyba nawet mówiłem gdzieś, że Minecraft powoli zmierza ku byciu grą RPG. Tutaj było bardzo mało modów, także graliśmy, że tak powiem, uczciwie i ja będę grał tutaj uczciwie, akurat bez modów, tak samo jak na hardkorze tamtym. No i ten świat, generator mapy naprawdę był bardzo piękny. Tutaj niedawno właśnie stworzyłem sobie akurat ten świat pierwszy, nic nie robiłem, powiem wam, zrobiłem dwa klocki drewna, tylko połaziłem, pozwiedzałem teren. Ale my stwórzmy nowy. I jak widzicie, 5 światów dało się, a teraz można mieć, kurde, 40, 50, ile się chce, tak? A FPS, jak tu zobaczyłem, to o matko boska, bez nagrywania akurat teraz mówię, no fraps mi trzyma. 3 dychy. Także nie pokażę tego, jeszcze tu się świat ten renderujący naprawdę powoli renderował. Chociaż trafiliśmy na lód, gdzie on tutaj nie zamarzał. Także jak się zbiło lód, to już go nie było. Jakaś fajna taka lodowa kraina. Lodowo. O, i jeszcze to fajna rzecz, że owieczki goliło się po prostu puknięciem w nią. U nas, powiem wam już w tym teraźniejszym Minecrafcie, żeby znaleźć takie coś się trzeba namęczyć. Co to była codzienność? I zobaczcie, to nie wiem, czy to jeszcze nie jest wyrenderowane, czy to już są naprawdę te latające wysepki. Latające wysepki. Przepięknie, powiem wam, naprawdę to jest bardzo, bardzo, ale to bardzo pięknie. Teraz nie wiem, teraz trzeba sobie przypomnieć to wszystko, co było i to wszystko, co teraz będzie. Nie wiem, czy w tej właśnie wersji, ale tu już chyba powinny się te liście niszczyć, jak się drzewo zniszczyło. Bo była gdzieś też taka wersja, że one się właśnie nie chciały niszczyć. Trzeba było je samodzielnie albo podpalać, no ale wtedy to groziło pożarem lasu, nie? Także nie było za ciekawie. Nie będę brał tego też dużo, także aby przeżyć po prostu, nie? Dobra.
Nie wiem, tu jest bardzo ładny teren, później można by sobie domek zbudować. A na razie gdzieś w jakiejś górce. Wysoko może i nie, może gdzieś... Tu fajne jest też przejście, może gdzieś, nie wiem. No nawet tutaj. A co mi tam? Wykopiemy sobie jakąś chałupkę ładną. Nie wiem, może tu, może tutaj. Chociaż ta górka jest chyba taka też nie za szeroka. No właśnie, o ta jest szersza. To będzie ładnie. Dobra, w tej, dobra. Teraz przejdźmy do... A którym tu było klawisz? To sobie zmienię na E, wiecie, tak jak było. Dobra. E. Przerobimy na deseczki. Workbench. Mieczyk sobie zrobimy jakiś na razie. Mieczyk. Kilof. I siekierkę. Okej. Dobra. Workbench weźmiemy ze sobą. Po co ma się marnować? A my na razie zbierzmy to drewienko. Przecież powiem wam, że chciałbym zamieszkać naprawdę tutaj gdzieś na dole tej górki, ale fajnie jakbym znalazł tylko tą wysoką, jakie tutaj się generowały w tamtych czasach. Bo sam pamiętam, jak kiedyś mieszkałem w takiej bardzo wielkiej górze. I takiego czegoś w naszym świecie za Hindusa nie spotkamy. A poza tym chyba przejdziemy się dalej, bo teren jest coraz bardziej ciekawszy, coraz bardziej jakiś nieprzewidywalny, że tak powiem. Góry łączące się z pustyniami, gdzie to jaskinia, widzicie. No, ja tam nie będę wchodził, bo moje wyposażenie to głównie drewniany miecz i kilof, którym dużo nie zdziałam. Biegać się nie da. I to są uroki tamtych czasów. Taka jakaś pustynia. Tu już ten klimat taki bardzo dziwny. Chodź, owieczka. Cieplimy sobie chałupkę waszą wełną. Bardzo ładny teren, naprawdę bardzo... Widzicie, nawet węgiel, kurczę, na zewnątrz wystaje.
Jakby mieć tu kilo z czarnej materii. Cyk i nie ma. A jeśli zechcecie, to chętnie wam udostępnię tą mapę na mojego chomika. Także nie będzie w tym problemu. Powiem wam, że nie będę teraz rozwalał wszystkich plików, żeby pobierać je, tylko normalnie spakuję je do zipa i wtedy już zipy to będziecie sobie mogli pobierać, więc będzie wam o wiele, wiele łatwiej. Wystarczy, że wtedy wypakujecie sobie i już. Jeszcze to. To. I okej. I pójdziemy sobie dalej szukać jakichś fajnych gór. O. Tu. Jeszcze zetniemy sobie to drzewo. I tam wejdziemy jakoś ziemią. Jakoś od góry, albo jakoś, nie wiem jeszcze jak. Ale coś z tym zrobię. Tu się na górę zbytnio chyba nie wespniemy. O, tu jest ładnie. Czekajcie. Okej. Wow. Ale my wejdziemy tu. Do czego będzie potrzebna spora ilość ziemi. Więc przy okazji jeszcze jeden kamień. Jedzenia tu nie było, także nie czuliśmy głodu. Nie wiem, czy tam się wespnę jeszcze za dnia, ale może mi się uda. Wykorzystując ten bug, zobaczcie, że jeśli stoimy dalej, to po prostu szybciej niszczymy, niżeli tutaj. To czasami wypali. Widzicie? Można to zauważyć. O. Tu łopata na krócej wystarczała. Wszystko szybciej się niszczyło, co utrudniało grę. Nie tak jak teraz, że niszczymy, nie wiem, po łopaty chyba mają po 100. Tu. Później nie wiem, jak zejdziemy, ale to nic. Dobra.
Okej. A później to sobie może w przyszłych czasach, jak zgromadzimy troszeczkę więcej drewna, to wybudujemy sobie domek. Albo glinę. Chociaż nie wiem, czy tu była, czy też nie, ale coś się zrobi. Dobra, jeszcze to wydobędziemy. Patrzcie, jak kilo szybko się niszczy. Po prostu widać. Takie okienko sobie zrobimy. I tu. No, tu nie da się okienka zrobić. O, tu też takie. Dobra. I zrobimy sobie kamienne narzędzia. No tak, bo... I okej. Dobra. I jakoś może i przeżyjemy dzisiejszą noc. Myślę, że nic złego nas nie spotka. Dzionek jeszcze trwa, chociaż będzie powoli już słońce zachodziło. No ale żyjemy i to najważniejsze. Teraz przydałoby się tutaj, nie wiem, drabinek tu może nie zrobimy. Może jakbyśmy schodzili, wiecie, tak w dół gdzieś to dałoby się zrobić. Okej. O! Węgiel wypadł. No. I mówię wam, że naprawdę na YouTubie brakuje takiego typu let's play właśnie z tych starszych wersji, chociaż nie wiem dlaczego naprawdę tym lepszym ode mnie let's playerom nie chce się, przynajmniej większości z nich, nie chce się kręcić już z takich tych starych, starych czasów, gdzie były one o wiele, wiele, wiele lepsze. I myślę, że ta seria wam się na pewno spodoba, że będziecie chcieli oglądać, komentować i czekać na kolejne odcinki. Dobra. I jakieś dawać oczywiście porady i przypomnieć, i muszę sobie to, powiem wam, przejść tak jakby tego Minecrafta od nowa. Czyli, że no, poznać te tajniki od nowa, tak? No bo ta wersja no, miała i jakieś tam swoje ciekawostki, bugi, które można było wykorzystać i tak dalej. A ja może nie wszystkie sobie przypomnę, więc jeśli coś tam moglibyście i pamiętacie, to chętnie, naprawdę chętnie bym przeczytał.
I tak, tu mamy jeszcze żwirek spadł. Ale na razie sobie wykopiemy, wiecie co, nie będę się jakoś tu może tak zbytnio urządzał w tej jaskini mojej. Chociaż ja wiem. Może by tak dla odmiany zrobić tu w górze, fajnie jest. A właśnie, a czemu by nie? No coż przeszkadza. Ja na hardkorze też mam domek w górze i jakoś, powiem wam, fajnie jest. Większy widok. O, i znowu się widzicie, kilo zniszczył. Okej. Tu sobie jakoś to ładniej wyrównam. I będzie tutaj już tak bardziej przytulnie. Okej. A w następnym odcinku trzeba by znaleźć, powiem wam, zboże. Albo jakiegoś jedzonka poszukać i wybrać się do jaskini. Ale tu widzę, chyba nic nie łazi. O, księżyc. Okej. O, tu będę miał taką sypialnię. Właśnie sobie fotel. Nie, ale... Czekajcie, dało się robić schody? Chyba się dało pewnie. Z tego co pamiętam, to musi się dać. No. One tu jeszcze inaczej wyglądały wtedy. O. O, tak. Taki sobie fotel zrobiłem. I dobra, tu okna są. To my może jeszcze... Poczekamy, gdzie tu jest już pi razy drzwi, to która? Dziś, no może już koło 11 i... No gdzieś tak. Dobra.
A tu zrobię sobie magazyn. O, właśnie. I wiecie co, ja nie wiem, czy dobrze myślę. Możecie to potwierdzić moją myśl w komentarzach lub zmienić. Bo wiem, że w becie, jeszcze dopóki nie weszła trawa, to nasiona zdobywało się chyba motyką. Jakoś ziemię się orało właśnie tą motyką, czy coś i one wypadały. A jak było w Alpie? Bo nie pamiętam, naprawdę nie wiem, jak tu się wydobywało nasiona. Także o to by było i już. Okej. I to powiem wam, w dzisiejszym odcinku byłoby chyba na tyle nawet tak. Myślę, że wam się spodobał. Więc jeśli wam się spodobał, dajcie suba na zachętę, łapkę lub jakiś komentarz. No i właśnie, jak wydobywało się zboże, bo tego nie pamiętam, przynajmniej z tych wersji. Także, no mówię, to by było na tyle. Więc tutaj sobie jeszcze skrzynkę jakoś postawię, czy coś. Wiecie co, to może zburzę, o tak, ściankę. O. Będzie magazyn. I już. O, i piecyk. Patrzcie, o piecyku zapomniałem. No. Myślę, z góry miał tego stone'a takiego, także można było to nim murować normalnie jak stone'em od dołu. Dobra. Tak, tu sobie jeszcze zrobimy tylko skrzynię i będzie już koniec odcinka, żeby nie przedłużać, nie zanudzać. Tu będzie może więcej skrzyni w przyszłości, jak zdobędę materiały. A ona jakoś się krzywo ustawiła. One chyba się właśnie na północ ustawiały, wiecie? Bo tu księżyc wschodzi. To wschód, to północ, one na południe się chyba ustawiają właśnie. Aha. Czyli też można sobie nimi kierunek geograficzny zbadać. A to może to nie, ale to odłożymy. Mieczyk drewniany też, siekierkę, węgiel, schodki, wełnę. Dirt może zostać. O tak. I jest ładnie.
Dobra, to będzie na tyle. Ja może zostanę jednak tutaj jeszcze i w kolejnym odcinku spotkamy się z większą ilością drewna, bo sobie ten zejdę, zbiorę, wejdę i może zrobilibyśmy właśnie jakiś zjazd drabinkowy oraz jeśli moglibyście, no to właśnie, jak już po raz któryś wspominam z tymi nasionami, oraz gdzieś jakiś link do jakiegoś filmu lub jakiegoś zdjęcia, jak robiło się taką windę wodną z drabinek i jakoś i łódki, powiem wam, bo coś było takiego, że się dało jeździć łódką w górę i w dół, wiecie, tylko nie pamiętam, jak to się robiło, czy to w tych wersjach działało, czy też nie, ale myślę, że wypali na pewno. Więc to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siema.